Jesteśmy na wystawie, która się nazywa Królestwo Zwierząt.
Ale no to jest ciekawe. Królestwo zwierząt, no.
O. O, ile ludzi dowaliło dzisiaj w niedzielę.
No.
Słuchajcie, cały parking pełen. Także zainteresowanie jest na maksa. Spróbujemy się zorientować, o co chodzi. Także widzicie, nawet bez biletu można zobaczyć część wystawy, jak z tego się okazuje. A zaraz pokażemy wam resztę, co się da pokazać. No to tak to, moi drodzy, wygląda. Jeszcze zaraz spróbuję nagrać to motorolką, telefonem. Zobaczymy, czy ładniej to wyjdzie. Taka to jest wystawa. A my jesteśmy na wystawie w Wasilkowie, w parku dinozaurów, różnych światełek i tak dalej. Tak to wygląda. Niezły korek na parkingu. Brakuje miejsc parkingowych.
Czekaj, to sobie coś tam nagram.
Motylki, kwiatki, girlandy.
Płatki śnieżne.
I faktycznie, zobaczcie, cały parking pełen aut, także bardzo popularna wystawa jest, ale żeby było śmieszniej, to obok będzie otwarcie w Muzeum Wsi konkurencyjnej wystawy też, także coś te wystawy światła nagle się straszną czy popularnością zaczęły cieszyć. Nazywa się to Animal Kingdom, Jurajski Park Dinozaurów, Garden of Lights.
Wstępy. Dobra. Co?
No, czekaj, ile kosztuje bilet? trzydzieści sześć złotych, a w niedzielę cztery dychy. No. Pani Ania, właścicielka Parku Dinozaurów. A dzisiaj mamy też dodatkową atrakcję w waszym parku, czyli zwiedzanie wystawy Garden of Lights.
Tak, dzień dobry, witam serdecznie.
Mhm. Tak.
Tak, od dwudziestego czwartego października na terenie naszego parku e, mamy wystawę Ogrodu Świateł Garden of Lights.
Mhm. Tutaj zrobimy takie, tak.
Nasi partnerzy stworzyli tą przepiękną wystawę, e, na której jesteśmy aktualnie.
Z tego, co się dowiedziałem, to firma jest w ogóle międzynarodowa nawet, tak? Wystawy są nie tylko na terenie Polski, ale też w innych krajach.
Tak, firma Garden of Lights prowadzi swoje wystawy na terenie naszego kraju, ale również za granicą.
Mhm.
E, mogą goście odwiedzać e, takie wystawy.
I z tego, co się dowiedziałem, to dwudziestego czwartego w piątek, w dniu otwarcia, przy takim naprawdę ulewnym deszczu, przeżyliście taki, można powiedzieć, próbę bezpieczeństwa, tak?
Jak najbardziej.
Wszystko jest bezpieczne, działa, <laughs> dzieciom nic nie grozi. Dzisiaj mamy na szczęście ładną, bezdeszczową pogodę, ale tak,
Pomimo tej pięknej piątkowej aury deszczowej, e, nasze instalacje zostały sprawdzone, przetestowane, są szczelne, bezpieczne.
tak. Mhm.
W ogóle szał popularności. Przed chwilą była kolejka tak duża, <laughs> że prawie cały parking samochodów, to wam pokażemy. Także zainteresowanie bardzo duże.
Tak, do tej pory w regionie tego typu atrakcje nie miały miejsca, dlatego cieszymy się, że możemy zaprosić wszystkich odwiedzających do nas, do parku, na taką piękną wystawę.
Mhm. Mhm. I przy okazji jeszcze dowiedziałem się, tutaj jest gra jakaś, tak?
Tak, po zeskanowaniu kodu Q R uruchamia się na telefonie gra terenowa.
Mhm.
Na terenie całej wystawy rozlokowane jest dziesięć tablic. Odpowiadamy kolejno na pytania. Następnie przy wyjściu mamy możliwość odbioru małego prezentu.
Aha, i dodatkową atrakcją jest to, że w cenie biletu na wystawę można też zwiedzić wystawę dinozaurów. Mhm.
Oczywiście, jako Park Dinozaurów udostępniliśmy również tą część do zwiedzania, dzięki czemu oprócz samych iluminacji, lampionów świetlnych mamy możliwość zwiedzania trasy z dinozaurami.
Mhm. Tak. Mhm.
Jest to również aspekt edukacyjny. Możemy troszeczkę poczytać o naszych prehistorycznych zwierzętach i zobaczyć, jak wyglądały miliony lat temu.
I słyszałem, że trzeba uważać, bo dinozaur, dzieci, dzieci mogą się obawiać, że może je zjeść, ale na szczęście wszystko jest bezpieczne. Także.
Co prawda niektóre dinozaury pomrukują z głodu, ale nasi klienci mogą czuć się bezpiecznie.
<laughs> Tak. Dobra.
Moglibyśmy iść na skróty, a tutaj jednak proponuję przejść całą trasę, żeby zobaczyć ten efekt.
Aha. Dobra. Okej. Mhm. Mamy tutaj podobno kilkaset tysięcy lampek.
Tak, w samym tunelu jest kilkaset tysięcy lampeczek, tych pojedynczych, które tworzą tak piękny efekt.
Mhm.
Ja zaraz sobie
Ładnie. Ładnie, ładnie.
Bardzo ładnie. Mhm.
Ale nie byłam w takich miejscach świetlnych. No, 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 w tym roku, no wiesz, ale w dzień, nie, to gdzie wieczorem byłam, ale... Ale... No ciekawe, bo taki inny... Coś innego, nie? Bo to zwierzęta, to o Jezu, zobacz.
Uła.
Ale w ogóle.
I tu jest pierwszy punkt chyba tej gry terenowej w ogóle. Trzeba by tu zeskanować kod Q R i odpowiedzieć na pytanie. Mhm.
No, bo to trzeba kod zeskanować i dopiero odpowiadamy, chodź.
Nie tylko
Tak, tak,
Interaktywność taką, tak.
zwiedzamy, robimy, a jednak
tak, tak, tak.
Mhm.
angażujemy. Jeżeli dzieci nie znają tych odpowiedzi, no to w tym momencie
Tak.
Czekaj, proszę.
automatycznie rodzice włączają się w tą zabawę.
Muszą się zastanowić, tak. Nie tylko chodzą.
Zdjęcie, o, jest, stanę nie wejście.
<laughs> Słychać afrykańskie rytmy.
No ja też tam się, ale nie ma takich tam bardziej do Warszawy tak wyjeżdżą, a to to w innym stylu w ogóle.
Także czujemy się jak w dżungli.
To jest to takie rzeczy się widziała, to ciekawa, to polecenia. To polecę. Patrzymy na nasze miasto i na las. Na las.
O, Hakuna Matata też słychać, także jest po afrykańsku. Tu mamy zebry.
Zrobione.
Mamy nosorożca.
Ma, ma wpływ na klimat jakby odbie, odbie, odbioru. Natomiast sama wystawa również, czego doświadczyliśmy w deszczu, też ma swój urok.
W tronie można usiąść.
Są na terenie fotopointy rozmieszczone, na których możemy właśnie robić zdjęcia.
Tak. Proszę. O, i, i słoń na przykład jest.
Tak, ale obydwie firmy mają to z tyłu głowy, żeby jednak stworzyć takie miejsca, żeby powodować, że ci rodzice jednak razem z dziećmi wchodzą w interakcję, spędzają razem czas bez multimediów, bez tego internetu, który jest oczywiście potrzebny, jednak pożera bardzo dużo czasu, a taka wystawa powoduje, że możemy wyjść razem rodzinnie i spędzić naprawdę super czas.
Dobrze się bawią po prostu. Tak. Mhm. Mhm. Mieć jakieś wspólne przeżycia potem, prawda?
Pewnie, że tak i ogromne wspomnienia dzięki temu.
Pozytywne, tak, tak.
Zdjęcie.
Ma zrób ten.
<laughs> Czekaj, czekaj.
No co? Nie, chodź do
A tu mamy grę interaktywną. Chodząc po tych kafelkach uruchamiamy poszczególne dźwięki, które układają się nawet może w jakąś melodię.
Dodatkowo młodzież pomaga, będzie trudno uzyskać jakiś konkretny efekt, ale może jednak, może jednak.
<laughs>
Tu wsparcie dzieci w kompo- kompozycji e, samych lampionów świetlnych, trzysta trzydzieści sztuk, które tworzą poszczególne sceny, poszczególne kompozycje.
Mhm.
Dodatkowo ponad osiemdziesiąt drzew ubranych w sznury świetlne, które dopełniają całości. Dodatkowo oświetlenie architektoniczne, które będzie podświetlało ekspozycję dinozaurów i też y, zieleń i drzewa, które tutaj się znajdują.
A tu mamy właśnie dinozaura, który się rusza i próbuje kogoś tutaj postraszyć troszeczkę. No, wygląda groźnie. I tu odpowiadamy na jedno z pytań w konkursie.
Syna właśnie to wszystko, chłopaki to wszystkie
Tutaj w ogóle są opisy.
wszystkie wygrywały, to moje też synowie.
I to w języku też polskim, angielskim, rosyjskim. A tu jest największa atrakcja, największy dinozaur. Robi wrażenie. Też podświetleniem. Zobaczcie, że jest wysokości drzewa, więc robi wrażenie naprawdę. Takiego mniejszego też z opisem koretozaur.
Ale się potem taki fajny pomysł znaleźli. Bardzo dobrze.
Taki mały, ale agresywny. Nie chciałbym spotkać go w lesie. A tu taka wersja rozrywkowa dinozaura. Na wakacjach.
W towarzystwie nowych kolegów.
Mhm. Tak. <laughs>
Photopoint.
Mhm.
Miłości.
Słonik w okularkach i słychać Zenka Martyniuka. Disco Paleo. <laughs>
dwa, dwa i pół kilometra do przejścia.
No.
Akurat zaczął padać deszcz, ale nam to w sumie wcale nie przeszkadza w zwiedzaniu.
O, dawaj, to ja.
Strefa disco.
Tak.
I następne pytanie.
To nie ma liści, stanęła. Próbuję się chować chociaż czego?
<laughs>
Musisz mnie wrócić, tak? Jakie to były odpowiedzi?
C, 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 C.
Tak?
Z grania muzyki jest znany.
Jest tam dosyć strome zejście, żeby po ciemku jednak było bezpiecznie, żeby nie wchodzić.
Mhm. Tam nie wchodzić. Jasne, jasne, jasne.
Dlatego wszystkie ekspozycje zostały umiejscowione na, na płaskim terenie.
Mhm. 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 Dawaj, Monika, następne pytanie.
Jak nie lej, po telefonie nic nie mogę przycisnąć.
A, zaraz, może gdzieś się...
To co pierwsze było?
A, tak, A. Mhm. Tak.
A tutaj jeszcze chciałabym powiedzieć kilka słów na temat alejki, którą teraz będziemy przechodzić, ponieważ te piękne lampiony cudaki są to prace dzieci, prace konkursowe.
Tak, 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 tak. Mhm, mhm.
Firma Garden of Light co roku ogłasza konkurs plastyczny dla dzieci, które rysują z wyobraźni różne stwory. I później te prace, które zostaną wyłonione jako wygrane, konstruktorzy później tworzą je w rzeczywistości, tworzą z nich lampiony, więc w tym momencie mamy możliwość podziwiania prac dzieci.
Mhm. A. Skąd takie oryginalne właśnie, tak, wyobraźni dzieci. Mhm.
Nazwaliśmy ją Aleja Wyobraźni.
Przesympatyczne. Tak.
No.
<laughs>
Na przestrzeni lat te prace, które właśnie wygrywały, teraz możemy podziwiać.
No, bardzo oryginalne, mogłyby zostać takimi bohaterami jakichś kreskówek.
No, jak najbardziej.
Nawet jakby wypromować, tak.
Niektóre prace są wyjątkowe. Wszystkie są prześliczne.
I mamy kolejne pytanie konkursowe.
Konkursowymi dzieci.
Mhm. Przeoryginalne są naprawdę.
Ja mam swojego ulubieńca w tej wystawie.
<laughs> Mhm.
Weź wysuszy, nie wiem, to to <laughs> nawias, wyszechła szybko.
Nagranie się wyobraźnia.
I jako ostatni to jest ten najbardziej popularny. Słonik. Jest tutaj cudowny. On wywołuje chyba najwięcej uśmiechu.
No przezabawne jest to, prawda.
I to wszystko stworzyło się w głowach najmłodszych.
Mhm.
No, o jakie piękne drzewo.
No.
No, super. Oktopus, a, oktopus.
W ośmiornicy co jest wyjątkowego?
Ośmiornica, no.
Ma osiem ramion, potrafi latać, żyje na drzewach.
Osiem ramion ma. To jest ma osiem.
Nie, na drzewach może ona latać potrafi.
Ośmiornica ma osiem ramion. Ha!
Tak, są takie, co nad wodą, wiesz, potrafią przelatywać.
Ja nie znam takiej.
No ja taką poznałem.
Wiem, że ma osiem ramion. No to ty se, no to ci pi...
<laughs>
Może zapraszam tutaj,
A tu mamy taki ekran też świateł sprzężony z muzyką. Ogromny, jak widzicie, też na wysokość drzewa. A tu mamy... Co my tu mamy? Kraba chyba. I kolejny tunel świetlny. Jesteśmy w jakimś świecie takim teraz podmorskim, bo kraby, ryby.
Żółwie. Tak, B. Zastanawiamy się nad odpowiedzią na pytaniach w konkursach. Zaraz mamy ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie brzmi:
Biegać szybko, unosić się,
Biegać szybko, unosić się i parzyć.
meduza.
Tak,
Parzyć, no i pływać głęboko w
No biegać szybko to raczej nie, czy chodzić po lądzie też
No,
Unosić się i parzyć, tak?
raczej nie. Więc tak.
Brawo! Mamy safari, zwierzątka, które na początku zwiedzaliśmy, później mamy zwierzęta prehistoryczne i na końcu przechodzimy przez część zwierząt wodnych, wodnych, które, które właśnie mijaliśmy, omijaliśmy.
Tak. Mhm. Wodnych, tak właśnie wyczułem. Ryby, kraby, meduzy, tak. Mhm.
I na końcu wisienka na torcie.
Nagroda za udział w konkursie w aplikacji.
Również tu też mamy
A tu mamy z kolei, słuchajcie, też jeszcze pokażmy piękne meduzy właśnie. Podświetlone, więc...
i możliwość zrobienia zdjęcia w muszli.
Mhm. O. Czyli można tu sobie zasiąść i zostać gwiazdą morskich przestworzy oświetlonych. I ponieważ wystawa będzie czynna do marca, tak, przyszłego roku, to nawet już mamy tutaj choinkę na końcu, więc y, jesteśmy przygotowani tak, już nawet na święta tutaj.
Zgadza się. Mały akcent świąteczny.
Jak będzie śnieg, to też rozumiem.
Śnieg, oczywiście, że tak.
Mhm. Nie przeszkadza, tak, bo przeżyliśmy deszcz, także nie ma problemu.
Śnieg wręcz,
Mhm.
śnieg wręcz doda uroku tak naprawdę, delikatny mróz, centymetr śniegu i będzie przepięknie wyglądało.
Uroku będą te światła, tak, odbijać się w tym. To fakt, to prawda. Mhm.